Jeszcze w czerwcu rząd ma przyjąć zmiany w systemie ochrony lokatorów, które zmierzają do ograniczenia dostępności mieszkań komunalnych. Ministerstwo Infrastruktury przygotowało projekt ustawy zawierający szereg zmian w dotychczasowym sposobie wynajmowania lokali od gmin. Projekt nowej ustawy zobowiązuje gminy do urealnienia czynszów. Opłaty wnoszone przez lokatorów mają starczać na pokrycie bieżącej eksploatacji i niezbędne remonty w budynkach.
Mieszkania komunalne przysługują osobom pełnoletnim spełniającym trzy podstawowe warunki. Pierwszym warunkiem to jest nieposiadanie tytułu prawnego do żadnego lokalu. Drugim warunkiem jest zamieszkiwanie w lokalu, w którym powierzchnia pokoi przypadająca na jednego członka gospodarstwa domowego jest mniejsza niż 5 metrów kwadratowych w gospodarstwie wieloosobowym i 10 metrów kwadratowych w gospodarstwie jednoosobowym. Trzeci warunek to jest posiadany dochód. Średni miesięczny dochód na jednego członka gospodarstwa domowego w okresie 3 miesięcy poprzedzających datę złożenia wniosku o najem lokalu nie może przekraczać 175% najniższej emerytury w gospodarstwie jednoosobowym, to jest kwoty 1274 zł 32 grosze i 125% w gospodarstwie wieloosobowym, to jest 910 zł i 23 grosze. W przypadku lokali socjalnych dochód uprawniający do oddania lokalu w najem wynosi odpowiednio dla gospodarstw domowych jednoosobowych 85% najniższej emerytury, to jest kwoty 618 zł 95 groszy. Dla gospodarstw domowych wieloosobowych 60% najniższej emerytury, to jest 436 zł i 91 groszy. Obowiązujący obecnie czynsz za najem lokali komunalnych nie pokrywa w pełni ponoszonych przez zakład kosztów eksploatacji i kosztów remontów. Biorąc to pod uwagę, wysokość czynszu musiałaby wynosić w granicach 10 do 12 zł za metr kwadratowy powierzchni użytkowej lokalu.
Substancja mieszkaniowa znajdująca się na terenie miasta Oleśnicy, którą zarządza tutejszy zakład w imieniu miasta Oleśnicy, jest w różnym stanie technicznym. Są to budynki zarówno z początku XX wieku, budynki powojenne, jak również najnowszy budynek wielorodzinny przy ulicy Kleeberga 2, wybudowany i zakończony w 2010 roku. Dbając o utrzymanie mienia komunalnego, co roku planujemy i wykonujemy remonty i inwestycje w zasobach miejskich miasta Oleśnicy. Wszelkie prace wykonawcze związane z remontami i z konserwacją tutejszych zasobów są zlecane na zewnątrz firmom wybieranym w formie przetargów nieograniczonych bądź ofertowych. W 2010 roku miasto Oleśnica przeznaczyło na remonty substancji mieszkaniowej i budynków komunalnych kwotę 2 968 268 zł.